Słuchajcie, ja już właśnie po testach z Grzegorzem, nie po rywalizacji, bo tak nie chcę tego nazwać. Po prostu każdy pokazał, co może robić swoim samochodem. Każdy pokazał, jak bardzo starał się i jaki miał pomysł na to auto i myślę, że każdemu to wyszło na jego modłę, z czego jestem bardzo zadowolony, bo rywalizacja z Grzesiem to tak naprawdę taka dżentelmeńska rywalizacja, stąd też mój mały taki suwenir w papierku dżentelmenowy dla Grzegorza, bo uważam, że każdą rywalizację trzeba zakończyć przybiciem piątki, powiedzeniem sobie dziękuję serdecznie i jakąś ewentualnie próbą wymyślenia tego, co dalej. Bo ja mam nadzieję, poczekajcie, bo się strasznie słońce tutaj nam psoci. Bo ja mam nadzieję, że dalej też będzie, co jest raczej oczywiste. Było świetnie, Grzesiek zbudował fantastyczny samochód. Uważam, że to, co opowiadał o tym samochodzie, to rzeczywiście to udało mu się osiągnąć, więc myślę, że to jest bardzo dobry, kolejny offroadowy pojazd na mapie Polski. Co mnie tylko i wyłącznie cieszy, bo rozwój offroadu to tak naprawdę rozwój dziedziny, którą uwielbiam. Chcę podziękować bardzo Grzesiowi za tą rywalizację. Chcę bardzo podziękować za to, że było to takie fair playowskie, takie naprawdę sympatyczne, z uśmiechem na ustach nawet teraz, jak kończyliśmy pokazy i możliwości, każdy się troszkę ponapuszał, to na końcu przybiliśmy piątki, powiedzieliśmy sobie do następnego razu i tak zakończyliśmy ten cudowny dzień, chociaż on dla mnie jeszcze długo, długo będzie trwał, bo jeszcze muszę wrócić do domu, przeładować i tak dalej, i tak dalej. Ale chciałbym dzisiaj wylądować już na kanapie na Mazurach, stamtąd po prostu przez te najbliższe 4 dni troszkę odpocząć, co nie zmieni faktu, że będę miał dla Was takie dosyć długie wideo, ale to zobaczycie sobie później. Słuchajcie, czuj duch!